Proroctwo Aggeuszowe, rozdział 1. Roku którego Dariusza króla, miesiąca szóstego, dnia pierwszego tegoż miesiąca, stało się słowo Pańskie przez Aggeusza proroka do Zorobabela syna Salatielowego, książęcia judzkiego, i do Jesuego syna Jozedekowego, kapłana najwyższego, mówiąc: Tak powiada Pan zastępów, mówiąc: ten lud mówi, jeszcze nie przyszedł czas, czas budowania domu pańskiego. Przetoż się stało słowo Pańskie przez Aggeusza proroka, mówiąc: I zali wam jest czas, abyście mieszkali w domach waszych listwowanych, a dom ten aby pusty stał? Teraz tedy tak mówi Pan zastępów: uważajcież, jako się wam powodzi. Siejecie wiele, a mało zbieracie. Jecie, ale się nie nasycacie. Pijecie, ale nie ugaszacie pragnienia. Obłóczycie się, ale się nikt nie może zagrzać. A ten, co sobie zapłatę zgromadza, zgromadza ją do worka dziurawego. Tak mówi Pan zastępów. Uważajcie, jako się wam powodzi. Wstąpcie na tę górę i zwoźcie drzewo, budujcie ten dom, a zakocham się w nim i będę uwielbiony, mówi Pan. Poglądacie na wiele, a oto mało dostawacie. A co wnosicie do domu, to ja rozdmuchywam. Dlaczego? Mówi Pan zastępów. Dlatego, że dom mój jest pusty, a między tem się każdy z was stara o dom swój. Przeto się nad wami niebo zawarło, aby rosy nie dawało. Ziemia także zawarła się, aby nie wydawała urodzaju swego. A tak przyzwałem suszę na tę ziemię i na te góry, i na pszenicę, i na moszcz, i na oliwę, i na to, co by miała wydać ziemia, i na ludzi, i na bydło, i na wszystką pracę ręczną. Wtedy usłuchał Zorobabel, syn Salatielowy, i Jesua, syn Jozedekowy, kapłan najwyższy, i wszystkie ostatki ludu głosu Pana, Boga swego, i słów Aggeusza proroka, ponieważ go posłał Pan Bóg ich, bo się lud bał oblicza Pańskiego. Wtedy Aggeusz, poseł pański, rzekł do ludu, będąc w poselstwie pańskiem, mówiąc: Jam z wami, mówi Pan. Wtem wzbudził Pan ducha Zorobabela, syna Salatielowego, książęcia judzkiego, i ducha Jesuego, syna Jozedekowego, kapłana najwyższego, i ducha ostatków wszystkiego ludu, że przyszedłszy robili około domu Pana zastępów, Boga swego.
Rozdział drugi. Dnia 24 miesiąca szóstego roku wtórego Dariusza króla, siódmego miesiąca, 21 dnia tegoż miesiąca, stało się słowo Pańskie przez Aggeusza proroka, mówiąc: Mów teraz do Zorobabela, syna Salatielowego, książęcia judzkiego, i do Jesuego, syna Jozedekowego, kapłana najwyższego, i do ostatku ludu, mówiąc: Któż między wami pozostał, co widział ten dom w sławie pierwszej jego? Jaki wy teraz widzicie? I zali nie jest przeciwko onemu jako nic w oczach waszych? Jednak teraz wzmocnij się, Zorobabelu, mówi Pan. Wzmocnij się, Jesue, synu Jozedekowy, kapłanie najwyższy. Wzmocnij się też wszystek ludu tej ziemi, mówi Pan. A róbcie, bom ja z wami, mówi Pan zastępów. Według słowa, któremem przymierze uczynił z wami, gdyście wychodzili z Egiptu, duch także mój stanie w pośrodku was, nie bójcież się, bo tak mówi Pan zastępów, oto ja jeszcze raz, a to po małym czasie, poruszę niebem i ziemią, i morzem, i suchą. Poruszę, mówię, wszystkie narody i przyjdą do pożądanego od wszystkich narodów i napełnię ten dom chwałą, mówi Pan zastępów. Mojeć jest srebro i moje złoto, mówi Pan zastępów. Większa będzie sława domu tego pośledniego niż onego pierwszego, mówi Pan zastępów. Bo na tym miejscu dam pokój, mówi Pan zastępów. 24 dnia 9 miesiąca, roku wtórego Dariusza, stało się słowo Pańskie przez Aggeusza, proroka, mówiąc: Tak mówi Pan zastępów, pytaj się teraz kapłanów o zakon, mówiąc: gdyby kto niósł mięso poświęcone w podołku sukni swej, albo by się dotknął podołkiem swoim chleba, albo potrawy, albo wina, albo oliwy, albo wszelkiego pokarmu, i zali się poświęci? Odpowiedzieli kapłani, a rzekli: nie. Wtedy rzekł Aggeusz: jeśli kto będąc nieczysty od trupa dotknąłby się czego z tych rzeczy, będzie li nieczysty? Odpowiedzieli kapłani, rzekli: będzie nieczyste. Wtedy odpowiadając, Aggeusz rzekł: Tak ci lud ten, tak i naród ten przed obliczem mojem, mówi Pan, tak i wszystka sprawa rąk ich i cokolwiek tam ofiarowali, nieczyste było. A tak uważajcież, proszę, jako się wam powodziło od tego dnia aż do onego, kiedy przestano kłaść kamienia na kamieniu w kościele pańskim.
Od tego czasu, gdy kto przyszedł do gromady zboża, od 20 korcy znalazł 10. Gdy przyszedł do prasy, aby naczerpał 50 wiader wina, znalazł tylko 20. Karałem was zarazą zbóż i rdzą i gradem wszystkie prace rąk waszych. Uważajcież teraz ode dnia tego aż do onego, ode dnia 24 miesiąca 9 aż do dnia, którego był założony Kościół Pański. Uważajcie, mówię. I zali jeszcze jest nasienie w szpichlerzu, i owszem, ani macica winna, ani figowe, ani granatowe, ani oliwne drzewo nie wydały owocu, lecz ode dnia tego będę błogosławił. Potem stało się słowo Pańskie powtórę do Aggeusza dnia 24 tegoż miesiąca, mówiąc: Mów do Zorobabela, książęcia judzkiego, a rzecz: Ja poruszę niebiosa i ziemię i podwrócę stolice królestw i zepsuję moc królestw pogańskich. Podwrócę, mówię, wóz i tych, którzy na nim jeżdżą, i upadną konie i jeżdżący na nich, każdy od miecza brata swego. Won dzień, mówi Pan zastępów, wezmę cię, Zorobabelu, synu Salatielowy, sługo mój, mówi Pan, i uczynię cię jako sygnet, albowiem wybrałem cię, mówi Pan zastępów. Koniec proroctwa Aggeuszowego.